Cześć, witajcie, z tej strony Pirackie Klocki, a dzisiaj zapraszam Was na kolejną odsłonę z szopki. No i muszę Wam powiedzieć, że niestety trochę się spóźniłem, no bo chciałem jednak planowo rzucić tę szopkę w Święto Trzech Króli. No niestety nie udało mi się, niestety wybaczcie, szopkę zbudowałem jeszcze przed świętami. No ale no obowiązki, czyli nauka głównie do egzaminów zawodowych, no niestety musiała spowodować to, że nie miałem czasu kompletnie nagrać tego odcinka. No ale dzisiaj jednak jestem, no jeszcze może za rok ta szopka bardziej się przyjmie, za rok może będzie bardziej na czasie aktualna, no nieważne. Jest to już chyba aż piąta odsłona, jeżeli dobrze liczę. Po prostu jednego roku, chyba nawet zeszłego, no, tak, na pewno z zeszłego zbudowałem aż dwie szopki, więc no jeżeli ktoś nie widział, to polecam sobie zobaczyć albo odświeżyć, jak to woli. No a my przechodzimy do oglądania. No i w tym roku muszę wam powiedzieć, zawsze się staram jakoś na jakikolwiek inny sposób, lekko przynajmniej zmodyfikować budowę mojej szopki. No i ta jest naprawdę zbudowana różnymi technikami konstrukcyjnymi. No bo na przykład zauważcie, nie ma tutaj studów, tylko jest płasko, a z kolei tam jest jeszcze trochę inaczej. No po prostu chciałem się spróbować, zobaczyć, jak to będzie, taki zrobisz kształt takiej wysepki. Starałem się dawać różne tutaj odcienie piasku, żeby to wyszło możliwie jak najbardziej zróżnicowanie. No i mamy tutaj naszych trzech króli. W sumie jak oni już są na tej wysepce, może tak będę bardziej wysepkami omawiał. Jeżeli chodzi o pierwszego tutaj z naszych królów, czy króli, tutaj mam, no nie wiem, no, który jest którym, ale po prostu mamy tu jednego z nich, no i po prostu tu jest ta figurka z Harry'ego Pottera. Nie pytajcie mnie, jak ta figurka się oryginalnie nazywała, bo ja się nie znam na Harrym Potterze. W każdym razie zabrałem mu tylko miotłę i dałem złoto, no i naprawdę świetny król. Jeśli ktoś ma taką figurkę, to polecam wykorzystać. Dalej, tutaj tak naprawdę figurka Jafara z Aladyna. Jedyna tutaj zmianą jest inna, taka łagodniejsza buźka, no bo Jafar jednak miał taką nikczemną, bardziej nadającą się wręcz dla Heroda. Dalej, kolejnym tutaj królem jest tutaj tak naprawdę Doktor Strange z brodą, no i czapką od profesora Dumbledora z Harry'ego Pottera. No i z tyłu mamy jakąś roślinność, to jest takie nawiązanie do zeszłorocznej mojej szopki. Jeżeli chodzi o przód szopki, no to tak naprawdę tutaj jest inne poddasze, tu są inne cegiełki. No i tutaj nie będę akurat wyjmował Maryi Józefa, bo wierzcie mi, ledwo co są przymocowani. Bardzo ciężko się tutaj manipuluje moimi dużymi palcami, więc naprawdę ciężko to jest pokazać, więc mam nadzieję, że mi wybaczycie. Jeżeli chodzi o poddasze, widać, że jest całe zniszczone. No i właśnie o to właśnie mi chodziło, żeby uzyskać, żeby ta stajenka jednak była uboga. No i najgorszą zawsze dla mnie co najmniej rzeczą jest zrobienie Tutaj łóżeczka dla Pana Jezuska. No i obok mamy dwie owieczki. No cieszę się, że są teraz zróżnicowane dzięki Lego tutaj, że jedna może być teraz taką nieogoloną owieczką, a druga może być zwyczajna. No i tutaj mamy drzewko oliwne. No i w sumie je zrobiłem tak przypadkowo. Tak naprawdę chciałem tutaj jakąś zrobić rozbudowaną taką, jakby to powiedzieć, trochę takie dwie belki z jakimś lampionem większym, ale uznałem, że to trochę jest może trochę przerost formy nad treścią, ponieważ wtedy by bardziej wyglądała ta stajenka na jakąś luksiorną i taką bogatą, a nie jakąś ubogą i skromną. Dlatego zrezygnowałem z tego i uważam, że drzewko po prostu lepiej wygląda. Oczywiście tylko z jednej strony, bo z drugiej jednak bądź co bądź gorzej wygląda, ale tak jest z większością rzeczy. W ogóle planowałem, żeby tylko patrzeć się na tą szopkę z tej strony. I mamy wiadomo gwiazdę betlejemską, nie zapomniałem, już jest bardzo nisko. No i tutaj jednak coś jest z tyłu, ale oczywiście mówię, to nie jest takie coś, żeby się po prostu patrzeć na to głównie. No tutaj widać jakieś braki w klockach, jakieś na szybko zamienniki, jakieś w ogóle takie, <laughs> nie wiem, szpachle powiedzmy. No i to po prostu jest coś takie na szybko, że po prostu strona, na którą się nie patrzy, patrzy się na front. No i możecie pisać, czy ta szopka jest lepsza w tym roku, czy gorsza, czy może były lepsze. No oczywiście, to są dyskusje, to jest Lego. Ja zawsze lubię się pozastanawiać, czy mógłbym coś innego zmienić. W ogóle ja biorę sobie do serca wasze uwagi. Kiedyś pamiętam, ktoś zaproponował właśnie taki bluszczyk tutaj z boku zrobić. No i proszę, od 2 lat już jest ten bluszczyk. No i jeżeli tutaj ktoś mnie pyta, czy jakiś mam pomysł no jakby powiedzieć, na następne święta, na kolejną szopkę, no to pomysł jest naprawdę rozbudowany, tylko niestety przed świętami zawsze mam mało czasu, no bo wiadomo, trzeba pomagać przy świętach. No ale jeżeli już miałbym coś bardziej rozbudowanego budować, to bym zbudował taką szopkę, żeby tutaj jeszcze było więcej miejsca na zwierzątka i to takie większe, na przykład krówki, no bo w tym roku, znaczy w zeszłym roku udało mi się zdobyć aż dwie krówki, więc no już można bardziej się bawić i tutaj jakoś je wykorzystać. I w ogóle zastanawiam się nad zbudowaniem jakiegoś rozbudowanego bardziej pojazdu dla Trzech Króli. Jeżeli mówię o transporcie czy pojeździe, to tak naprawdę chodzi mi o słonia. Chcę, żeby tutaj, mam jednego słonia, więc chcę jakoś tutaj go fajnie ozdobić, żeby po prostu widać, że no to jest słoń kogoś znaczącego, kogoś bogatego i żeby po prostu od razu rzucał się w oczy i był charakterystyczny. No nic. Mam nadzieję, że szopka Wam się podobała. Nieważne, kiedy ją oglądacie, czy właśnie aktualnie, czy już może po świętach, czy przed świętami. Mam nadzieję, że podobało Wam się jej obejrzenie. No i zapraszam do i wyczekiwania do następnej szopki. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!